Cześć, witajcie wszyscy z tej strony kapifili, a to mój kolejny odcinek z Gwinta. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić talię szpiegów Jana Calveita. Jest to talia Nilfgaardu z dowódcą oczywiście Janem Calveitem. On tutaj nam dobiera jedną z kart, możemy sobie tę kartę zagrać. Talia oczywiście opiera się na szpiegach, więc jednostkach nielojalnych, które rzucamy na rzędy przeciwnika. Dzięki temu możemy tworzyć różne fajne kombosy. Tak więc zaczynamy od kart złotych, czyli legend. Umieściłem tutaj Rainfarna, który zagrywa wybraną brązową lub srebrną jednostkę nielojalną, czyli szpiega. Mamy również Menno, który niszczy wybranego szpiega. Jest też Cahir, który ponawia umiejętność naszego dowódcy, więc znowu możemy zagrać kolejną kartę. Umieściłem również zabójstwo, więc możemy zniszczyć kluczowe karty przeciwnika, dzięki temu, że zabójstwo rani 2 razy po 8. Jeżeli chodzi o szpiegów w tej talii, to mamy oczywiście Cantarelle, czyli typowy szpieg, który dobiera nam kartę do ręki. Jest Devet, który zwiększa siłę losowej jednostki i ją zagrywa o 10. Jest Iris. Iris może zrobić niesamowite combo z Brygadą Nauzika albo z Egzekutorem. Możemy wzmocnić nawet swoje jednostki o 25 punktów. Są oczywiście emisariusze, czyli typowi tutaj szpiedzy, którzy nam dobierają kartę, którą możemy rzucić. Umieściłem również skrytobójców, dzięki czemu możemy eliminować ważne jednostki przeciwnika. No i tutaj najważniejsze te kombosy to są oczywiście z Brygadą Impera, oni się wzmacniają za każdego szpiega, oraz egzekutorami, którzy atakują za każdym razem, gdy szpieg zostanie rzucony. Dałem tutaj również dwóch siewców zarazy, oni tworzą te krowie truchła, one w sumie też są jednostkami nielojalnymi, więc również tutaj mogą tworzyć różne kombosy. Brygada Nauzika, która niszczy szpiegów i gdy zniszczy tych szpiegów, to ulepsza się. Tutaj jeszcze umieściłem ze srebrnych kart Ceallacha, który zagrywa wybranego brązowego szpiega. Egan, czyli bloker, który jest w stanie zablokować dwie jednostki. Petar, który może tutaj resetować nam jakieś wybrane jednostki i następnie je okaleczyć albo ulepszyć, w zależności czy są wrogami, czy są po naszej stronie. Jeszcze jest jeden medyk z Wikowara, możemy wyciągnąć coś z cmentarza przeciwnika, na przykład emisariusza w drugiej rundzie. I tak przedstawia się ta talia. W sumie jeszcze nie powiedziałem o infiltratorze. Nim możemy wybrać wybraną jednostkę przeciwnika i wtedy staje się ona szpiegiem, to też jest dobre razem z Menno. Jest to moja wersja tej talii, ponieważ tych wersji tej talii jest sporo na internecie. Możecie znaleźć naprawdę różne warianty. Postaram się Wam również przedstawić inne wersje tej talii. A więc myślę, że możemy przechodzić. Będziemy sobie grali rozgrywki rankingowe na 3000 punktów rankingowych. Aktualnie mam 16 rangę, a więc lecimy.
Chcesz pokoju?
O, gramy przeciwko Henseltowi, więc na 100% będzie tutaj przeciwnik grał z wykorzystaniem pancerza.
Wybaczę ci.
Dobra, co my tutaj mamy? Mamy dwóch skrytobójców, no na razie sobie jednego wymieńmy. I słuchajcie, starajmy się nie mieć na ręku ani Brygady Impera, ani egzekutorów. Ich sobie będziemy dobierać z emisariuszy. Dobra, to jeszcze może wymienimy tą jedną Brygadę Impera. No i niestety mamy akurat egzekutora. Jednak te karty postarajmy się dobierać z emisariuszy, z Joachima de Weta, ponieważ to jest bardziej opłacalne. Okej, to zacznijmy sobie od Rainfarna i zagrajmy Joachima de Weta.
Barbarzyńcy.
O, i jak widzicie, jest Brygada Impera z 18 punktami, więc całkiem nieźle. On już tutaj atakuje z tym pancerzem od samego początku. Rzucić Allaha? Myślę, że to jest dobry pomysł.
Mój syn.
Weźmiemy sobie emisariusza.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność.
Kolejnego emisariusza. Kolejnego emisariusza.
Szkoda, że nie mam czasu.
I teraz akurat nam się emisariusz nie trafił. No medyka z Wikowara na pewno nie będziemy brali, dlatego weźmy skrytobójcę. Rzućmy go tutaj. Może w te miejsce? Okej, on tutaj zaatakował go za odpowiednią ilość punktów. I za chwilę rzucimy sobie egzekutora jeszcze, żeby on nam tutaj już działał z przyszłymi szpiegami. Dobra, jest werblista. Ja chyba teraz zagram zabójstwo jednak. Raz uderzymy w tego, drugi raz w tego. 15 punktów dało nam tutaj zabójstwo, jednak wyeliminowaliśmy tego werblistę. On tutaj pewnie chciał zagrać już Henselta na tych werblistów. Dobra. Te krowie truchła również tutaj mogą dobrze zadziałać. Okej, on nam zablokował Brygadę Impera. No to my zagrywamy egzekutora.
Nareszcie!
O kurczę, miał lekką jazdę burej chorągwi w talii, to ciekawe. No niestety dało mu to 12 punktów. Ale i tak jest całkiem nieźle, ponieważ wygrywamy pierwszą rundę, mamy tyle samo kart co nasz przeciwnik. Więc możemy tutaj wyrobić sobie łatwo przewagę kart w trzeciej rundzie. Fajnie jakby Cantarella się teraz trafiła. No nie ma Cantarelli, ale też nie jest źle.
Albo może siewcę zarazy wymienimy? Skrytobójca. Dobra, no to my pasujemy z samego początku. Teraz przeciwnik musi coś zagrać, będzie miał jedną kartę mniej. Na pewno. Jest redański aspirant. A więc tej karty, tą kartę tutaj rzucił. Może dobierzemy Iris. Byłoby ciekawie. Nie, jest Brygada Impera. I chyba ją zostawię. Chyba Brygadę Impera zostawię. No i przeciwnik się poddał. Okej, więc wygrywamy pierwszy mecz. Zagramy sobie w takim razie jeszcze jeden mecz. Skoro przeciwnik się poddał, no to na pewno tak nie zakończymy odcinka. Więc rozpoczynamy sobie drugi mecz. Zobaczymy, kogo tym razem trafimy.
Zabijałem za mniej.
Radowid, więc znowu Królestwa Północy.
Naprzód, synowie Nilfgaardu!
Obstawiam, że znowu wersja z pancerzem. No to wymieniamy tą brygadę, wymieniamy egzekutora i chyba wymienię jeszcze tego. Dobra, jest Egan. Możemy mu tutaj blokować redańskich aspirantów albo kedweńskich inżynierów oblężniczych. Nie wiem, kogo on tutaj będzie grał w tej talii, zobaczymy.
Szkoda, że nie mam czasu.
Zaczynamy od emisariusza. Dobieramy brygadę Impera.
Redania!
Redańska elita, więc z samego początku już rusza z tymi jednostkami, które mają pancerz. To my zagrajmy Cealaha, czy Kealaha, nie wiem dokładnie jak to się wymawia.
Mój syn zbłądzi.
Emisariusz kolejny.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność nie nadąża.
No i kolejna brygada Impera. Teraz siła tych brygad oczywiście będzie rosnąć za każdego szpiega zagranego.
Jak rozkażesz.
O, Tridamski piechur, rzadko się te karty spotyka, szczerze mówiąc. Dobra, dajemy Jana Calveita. O, mamy tutaj ciekawe karty. Wybierzemy sobie Reinfarna
Nie myśl, że możesz mi rozkazać.
i zagramy Joachima de Wetta. Joachima de Wetta, rzucimy go tutaj.
Barbarzyńcy.
O, i mamy egzekutora, ciekawie. Uderzamy w tego. No i mamy 30 punktów przewagi, to jest naprawdę dosyć spora przewaga, jednak przeciwnik chyba będzie to grał. O, zamieniłem tutaj kartę w jadeitową figurkę. No to my zagrajmy Cantarellę.
Nic się przede mną nie ukryje.
O, mamy Meno. Możemy tą Cantarellę zniszczyć za pomocą tego Meno.
Dzięki, przyjacielu.
Okej, on gra tutaj grzybki. No to my rzucimy chyba siewcę zarazy. Okej. No naprawdę mamy te spotkanie jak na razie pod kontrolą. Zobaczcie, że ile tutaj jest szpiegów po stronie przeciwnika, aż 5. Tak więc jak na razie talia działa tak, jak ma działać. Możemy zagrać tego potem, tego Meno w Cantarelle. O, on rzuca Radowida, więc obstawiam, że zablokuje nam jedną brygadę i te krowie truchło.
Zabijałem za mnie.
Dokładnie tak. Słuchajcie, jakbym teraz właśnie rzucił Egana na krowie truchło, to on te krowie truchło zniszczy, ponieważ on jeszcze zadaje obrażenia, więc to nie miałoby sensu. Ale możemy rzucić Egana tak, że odblokujemy tą brygadę Impera i zablokujemy mu tą redańską elitę.
Czas
Myślę, że to było dosyć dobre zagranie. Jednak zobaczymy, czy przeciwnik dalej będzie tutaj starał się grać w tej rundzie, czy jednak się podda.
Zasrani nie ludzie.
Dobra, są niebieskie pasy. Myślę o tym Meno. Nie wiem, czy by go teraz używać. Możemy w sumie spróbować to zrobić.
Cesarstwo zwycięży!
Na Cantarelle. To jest również bardzo dobry kombos. Meno 8 punktów niszczy Cantarelle, która ma punktów 11, więc łącznie daje nam to 19 punktów. On dał teraz róg dowódcy. Szkoda, że nie mamy żadnej brygady Nauzika. Przydałoby się zniszczyć tutaj tego emisariusza, fajnie by to zadziałało. Może ten Peter?
Nordlingowie nigdy nie przestaną nas nienawidzić.
O, tak to zrobimy. No i wciąż mamy tyle samo kart co przeciwnik, więc jakby przeciwnik spasował, to byłoby podobnie jak w poprzedniej rundzie, jak w poprzedniej grze, gdzie też mieliśmy przewagę kart.
Zamieniam się w słuch.
Teraz rzucił Dijkstra. O, słaby traf.
Niezły macie tu bajzel!
Ho, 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 tym bardziej słaby.
Duży błąd.
Naprawdę, fatalnie mu to dobrało.
Zawsze jest jakaś droga.
Zagrajmy Infiltratora. No, a może na tego zwiadowcę. Nadanie statusu szpiega oczywiście zwiększa też siłę Brygady Impera. No i teraz przeciwnik ma już naprawdę ciężko.
Nie boję się.
Mocno go tutaj przycisnęliśmy, Nenekę.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
Przenosi sobie tutaj swoje karty z cmentarza do talii. O dziwo to są tylko karty specjalne, ponieważ tylko takie ma na cmentarzu. Więc zbyt, zbyt dużego wyboru tutaj nie ma. Nie wiem, co by tu zagrać. Może spróbujemy z tym skrytobójcą. Chyba na Radowida będzie najlepiej go tutaj posłać.
Nigdy nie chybią.
Ok, mamy 9 punktów przewagi. I przeciwnik ma tyle samo kart w ręce co my. Ok, wygraliśmy tę rundę, ponieważ przeciwnik spasował, my też oczywiście pasujemy. Tak więc znowu będziemy mogli uzyskać przewagę kart. Tylko że mamy dosyć słabe karty w ręce. O, teraz coś lepszego nam tutaj wpadło. Nie wiem, czy by nie zostawić tego egzekutora. Pasujemy od razu. Kantarelę już zużyliśmy, więc nie mieliśmy co liczyć na jej ponowne dobranie oczywiście. No teraz przeciwnik musi zużyć kartę, będzie miał jedną kartę mniej na start trzeciej rundy. Niezależnie co teraz rzuci. Na pewno będziemy mieli przewagę kart. Coś tam patrzy na swój cmentarz. Aha, widzi, że tych komandosów... No już nie ma żadnych komandosów w talii przez tego pechowego Dijkstrę. O, rzucił temerskich piechurów, to dobrze, że ich wykorzystał teraz. Ponieważ 12 punktów na ostatnią rundę sporo by mu tutaj mogło dać. Dobra, kolejny egzekutor, no tego raczej nie potrzebujemy w takiej ilości. Jest Cahir, bardzo dobrze. No to co? On zaczyna, tak? No to my chyba zaczniemy od egzekutora. Nie ma się tutaj co zastanawiać.
Jasne, nie ma sprawy.
Shani. Więc wskrzesi pewnie Stennisa. Tak jest.
Nie boję się.
I Tridamski piechur. On może mieć tutaj ciężką jazdę burej chorągwi i będzie odbierał pancerz tym jednostkom. Dlatego może być niebezpiecznie.
Mogę się doczekać bitwy.
No, dokładnie tak. To co, gramy emisariusza.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
A teraz co sobie tutaj rzucimy? Brygadę Nauzika czy skrytobójcę? Skrytobójca może nam tutaj dodać punkty, dać szansę strzelić tym egzekutorom. Dodatkowo zaatakuje tutaj tego za 8, ale on ma 1 punkt, dlatego ta karta zrobi 9 punktów, a Brygada Nauzika może nam tutaj dać punktów 11.
Tyle, że my możemy potem trafić na przykład Brygadę Impera. Dlatego lepiej, żeby ten szpieg już był rzucony. No to nie wiem, co rzucamy. Chyba tego skrytobójcę.
Już po nim.
Okej. Redańska elita. No to my dajemy medyka z Vicovaro i wskrzeszamy sobie emisariusza.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Rzucamy go tutaj.
Szkoda, że nie mam czasu.
I co otrzymujemy? Skrytobójcę albo Brygadę Nauzika. No chyba już teraz zagramy tą Brygadę Nauzika. Tak jest. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Mamy jeszcze dwie złote w ręce. Jeżeli przeciwnik będzie miał ciężką jazdę bury chorągwi, to może być dosyć ciężko. Ale no nie wiem, co on tam trzyma. Zobaczmy. Grzybki. Okej, więc niewiele mu to dało. 5 punktów, ale zawsze coś.
Nie jestem Nilfgaardczykiem.
To my gramy Cahira. Żeby teraz tego nie zepsuć w takim momencie. Brygada Nauzika, no nie? Tak jest. No i udaje się znowu wygrać. Teraz rzucamy zabójstwo. Tutaj na tą ciężką jazdę i na przykład na Stennisa. Wygrywamy 11 punktami. A więc udało się wygrać dzisiaj obie gry. Jak na razie ciśniemy sobie te rankedy i idziemy coraz wyżej. Oczywiście moim celem jest w tym sezonie 20 ranga, więc staramy się tutaj nabijać. Ja w kolejnych odcinkach myślę, że jeszcze tą talią będę grał. Postaram się również Wam pokazać inne warianty tej talii, jak i również inne zupełnie frakcje będą również pojawiać się na moich odcinkach. Otworzymy sobie jeszcze na koniec jedną beczkę. Ostatnio trafiłem Gantera Odima.
Beczki, kto nie kiep, dobry towar ma tu sklep.
Niezbyt często używana ta karta, ale on mi się przytrafił już naprawdę w wielu beczkach, jednak nigdy go nie wybierałem. A ostatnio to już nie miałem żadnego wyboru, ponieważ wszystkie inne karty już miałem, które były do wyboru, poza Gunterem. No tutaj nie było nic fajnego w tej beczce, a więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć, na razie.